dwudziestego czwartego lutego w dojo sensei Jacka Szymańskiego w Siedlcach odbyło się seminarium sędziowskie.
W Akademii Sztuk Walki dzisiaj się ciekawe rzeczy dzieją, z tego względu, że dwudniowe mamy szkolenie, które będzie obejmowało kurs sędziowski do Pucharu Świata, który się odbędzie trzynastego kwietnia w Łodzi. Mamy tutaj zgrupowanie też kadry narodowej I B U Kyodo Kyokushin Poland z szefem organizacji Kancho Maciejem Misiakiem. Bardzo się cieszę, że tutaj w Siedlcach możemy gościć ludzi z całej Polski, bo mamy ludzi z Poznania, i z Siewierza, i z Korzennej, czyli tam obok, dół Polski już. I tutaj koło Warszawy, Warszawa, Wyszków i ościenne właśnie miasta. I tak jak widzicie Państwo, w Siedlcach się dzieje dużo sportowo. Ja się cieszę, że mogę takie rzeczy organizować, nie tylko zawody, ale i szkolenia, bo uważam, że wtedy może to lepiej wyglądać i dbajmy o ten profesjonalizm, bo to jest bardzo ważne.
Karatecy z całej Polski przygotowywali się w Siedlcach do Pucharu Świata, którego wkrótce Polska będzie gospodarzem. Kancho Maciej Misiak przeprowadził część teoretyczną, zaś wiedzą i doświadczeniem wspierali go również Hanshi Zbigniew Szkopiak i sensei Jacek Szymański.
To szkolenie jest ukierunkowane pod sędziów, którzy muszą być przygotowani na turniej, na Puchar Świata Kyodo, który odbędzie się w Rzgowie pod Łodzią trzynastego kwietnia, gdzie przyjadą ludzie z całego świata. Musimy zapewnić im składy sędziowskie jako gospodarz i też również jako centrala, bo nasza organizacja jest tutaj w Polsce, ma główną siedzibę, ja jestem jej prezydentem. Dlatego teraz oni uczą się, w jaki sposób reagować na turnieju, w trakcie walki. Natomiast jeżeli chodzi o te japońskie komendy, to mają je znać ci sędziowie, którzy są na środku. Oni są najbardziej doświadczeni, już to robią od lat, dlatego nie mają z tym problemu, bo już tych komend używali wcześniej, je słyszeli jako zawodnicy, a teraz po prostu są w stanie już ich bez problemu używać.
W szkoleniu wzięło udział trzydzieści osób. Już wkrótce będą mogli oni wykorzystać w praktyce nabyte umiejętności.